Dzień dobry moi kochani, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. I dzisiaj mam zdrapki za siedemdziesiąt złotych. Z czego tak, słuchajcie, część zdrapek jest z pomysłowicki Justynki, którą oczywiście serdecznie pozdrawiam. No Justynka poprosiła, abym zdrapała wszystkie linie z numerkiem siódmym. <laughs> Także mamy całą tutaj, prawie całą rodzinkę linii, bo już szczęśliwych nie ma. E, Także mamy z numerkiem siódmym, testujemy bądzika. A ja od siebie jeszcze do tego dołożyłam Klub Milionerów, Mega Pensję oraz drugą pensję, ale oczywiście Justynki zdrapki mają pierwszeństwo. Także na początek super linię, oczywiście z siódemeczką. <laughs> Także kochani, trzymajcie mocno kciuki. A Tobie, Justynko, jeszcze raz serdecznie dziękuję za propozycję. Mam nadzieję, że siódemki będą szczęśliwe dzisiaj. Zobaczymy. I na początek Biedronka i lody. Ok. Lody już mamy. Biedronkę również. Tu jeszcze lody. I tu mamy obydwa. Dobrze, co dalej? Piłka i krab. Piłka i krabik. Hmm. No nie widzę. O, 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 pusty przelocik. Yy, łódka i serce. Tu mamy łódź. Tutaj nic. No, serca niestety nie dali. Łódź tylko jedno, no. Zaczyna się słabo. Motyl yy, i moneta. Ale wiadomo, później może coś się zadziać. Moneta. Motyl, jeden i drugi. I jeszcze tutaj dwa. Ok, co dalej? Tęcza i leżak. Leżak. Tu jest tęcza. Tęcza. No, teraz wpadają fajnie symbole. Tu jeszcze leżak i tęcza. Co tam, Lolek? <laughs> Leży się tu, przewraca koło mnie. Korona i słoń. To tak, tu mamy słonie. Yy, tu jeszcze słoń. A korony nie ma. No to teraz cytryna i balony.
Ok, cytryna, balony. Mamy cytrynę. I tylko cytrynę. <laughs> Wiatrak i rolki. Tutaj są rolki. Kolejne. Wiatrak też jest. I jeszcze tutaj i tutaj. Ok, wszystko. No to kolejne dwa. Sakwa i popcorn. Sakwa jedna, sakwa druga. I tutaj kolejna. No popcornu nie ma. To teraz słońce i klapki. Tutaj ładnie słońce świeci. <laughs> Klapki też są. I tu jeszcze słońce. I ostatnie decydujące. Rower i ptak. Hmm. Rower jest, ptak jest, ale niestety wszędzie czegoś zabrakło. Także super linie. Puściutkie. Tak więc czas na większą wersję. <laughs> Ekstra linię, również z siódemeczką oczywiście. I na początek moneta i rower. Moneta jest. Tutaj kolejna. Rower też jest. I jeszcze tutaj moneta. Ok, wszystko. To teraz wiatrak i lody. To tak, wiatrak, tutaj lody. Lody. Hmm, tutaj kolejne. Tutaj nic. I jeszcze tutaj lody. Ok, chyba wszystko. To teraz słoń i leżak. Słoń i leżak. Mamy leżak. I jeszcze słoń. Hmm. Słoń i leżak. No a na razie nic nie widzę, kurde, więcej. No chyba nic więcej nie ma. To lecimy dalej. Arbuz i diament. Arbuz i diament. Hmm. No co jest? O, mamy arbuza. O, i tutaj też był. Stop, stop, stop. Czyli ja po prostu ślepa. <laughs> Arbuz i diament. Dobra, lecimy, lecimy. Tu jeszcze arbuz. No i tutaj. A diamentu, no, nie widzę. Słońce i parasolka. Okej, to tak, słońce. No, tutaj też są dwa słoneczka. I jeszcze parasolka, dobra.
Mm, aha, <laughs> no i więcej nic nie ma. No to lecimy dalej. Biedronka i motyl. Biedronka i motyl, okej. Hmm. No chyba jakieś jaja, co jest? <laughs> Gdzie są symbole? Kości i gwiazda. Zaraz pewnie zaczną wpadać. Kości, gwiazda. Jest gwiazda. Kości. No i się zaczyna. Tu jeszcze gwiazdy. Ok. Co dalej? Dzwon i serce. Serce. Tu kolejne. Dzwon też jest. Mm, tu nic. No i do końca już nic. No to teraz podkowa i piłka. Piłka jest. Podkowa również. Tu kolejna. Tu. No. Sporo teraz wpada symboli, ale w sumie nic dziwnego, zdrapka się kończy. <laughs> Podkowa i piłka. Wszystko. Ok. No to teraz korona i kwiatek. Kwiatek jest. Tu jest kolejny. I więcej nic nie widać. No dobrze. No to teraz co mamy? Łódź i okulary. Łódź, okulary. Ok. No to lecimy. Tu jeszcze okulary są. Tutaj. Łódź. Okulary. Tu kolejne. No, teraz wpadają, ale wiadomo, pewnie tak czegoś zabraknie, znając życie. Okulary. I to w sumie chyba tyle. Dobra, mamy jeszcze cztery symbole. Sakwa i ptak. Sakwa jest. Ptak również. Tu jeszcze. Tutaj. I, i, i jeszcze tutaj sakwa. No dobrze, no to co? Oby coś tutaj wpadło. Rolki i balony. No to sprawdzamy, czy coś to da. Yy, rolki, balony. Są balony. Tu kolejne. Rolki. I no niestety. <laughs> Ekstra linie również puste. Tak jest, kontrolne są różne. No to teraz przyszła pora na największe megalinie. I mamy również z numerkiem siódmym. <laughs> No i ostatnie. Trzymajcie kciuki. Oby ten bondzik się spisał. <laughs> Szminka i winogrono.
To tak, jest winogrono. Yy, I jeszcze szminka. Tutaj jeszcze winogrono. Ale o, jest. Mamy szminkę. I to wszystko. Dobrze, co dalej? Liść i naszyjnik. Naszyjnik jest. Kolejny. Tutaj, tutaj. Tutaj mamy liścia. Tutaj nic. I tutaj naszyjnik. Ok, co dalej? Serce i klucz. Klucz mamy, serce również. Tu jeszcze serce. Klucz. Tutaj serce, no tutaj od początku ładnie sypie. Mm, oby się nie zatrzymało właśnie, no. Serce i tu jeszcze serce. No i chyba wszystko. Dobrze, co dalej? Korona i popcorn. Korona. Tutaj kolejna. Tutaj. I popcorn jeszcze. No, ale nic więcej nie widać. No to lecimy dalej. Pióro i klapki. Pióro jest, klapki również. No, fajnie idzie. Pióro i klapki. Tu jeszcze pióro. Oby nie przestało tutaj sypać. Tu jeszcze pióro, klapki i tutaj pióro. No i wszystko. Dzwon i motyl. Dzwon jest. Yy, tutaj kolejny dzwon. Tutaj. Tu jeszcze. O, i tutaj. <laughs> No a motyla niestety nie było. To teraz kłódka i żółw. Okej, kłódka była. Hmm, a żółwie, no chyba nie kojarzę. Ale zaraz zobaczymy. Tu jeszcze kłódka. I tutaj, no i żółwia niestety brak. To teraz moneta i słońce. Wybaczcie, już jestem, Lolek mnie rozproszył. Teraz moneta i słońce. No to lecimy. Mamy monetę, słońce również. Tu jeszcze słońce.
Kolejna. Tutaj nic, tutaj nic i tutaj też już nic. No to lecimy dalej. Flaming i tęcza. Flaming. Tutaj kolejny. Mhm. I, i, i tyle. No niestety coś pomału przystopuje zdrapka. Pierścionek i diament. No to tu były obydwa, kojarzę. Właśnie, tu jest diament, tutaj kolejny. Tutaj nic, tu jeszcze pierścionek, diament i jeszcze jeden diament na dole. Dobrze, co dalej? Kości i gwiazda. Kości, gwiazda. Ok, kości mamy. Gwiazdy również. No, nie kojarzyłam. Yy, tutaj nic i tutaj nic. No dobrze. Co dalej? Podkowa i sakwa. Podkowy. O, tu kolejna. Sakwa też jest. Mm, tu jeszcze mamy. Kurde, sporo tych symboli. Fajnie. Tu jeszcze podkowa. No i to wszystko. Łódź i lody. Łódź i lody, no. I co? Pusty przelew. <laughs> I ostatnie dwa. Foto i arbuz. No to sprawdzamy, czy coś to da. Jest arbuz. Jest foto. I tu jeszcze foto. No ale niestety żadna linia się nie utworzyła. Także sprawdzamy bonusik, czy będzie dolar. <laughs> A niestety portfel, uuu, stówkę miał. No niestety dzisiaj bądziki pechowe, ale oczywiście Justynko, nie przejmuj się. Bądziki przetestowane, sprawdzone. Ja oczywiście linię uwielbiam, także bez problemu i z wielką przyjemnością sprawdziłam dla Ciebie ten numerek. A teraz przejdźmy sobie oczywiście do moich zdrapeczek, czyli na początek wlatuje druga pensja. I mam z numerkiem siedemnastym i poza liczbami szukamy jeszcze worka. Ok, i co tutaj wygrywa? dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem, trójka i dwadzieścia osiem. No proszę. A mamy co tutaj? dwadzieścia cztery. No blisko. siedemnaście, trzynaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden i na dole dwadzieścia sześć, dwójka, dziewiątka, ósemka, no i trzydzieści pięć. Także pusto.
No zaraz się okaże, że same pustaki dzisiaj będą. <laughs> No to teraz mega pensja z numerkiem czwartym. Ok, i co tutaj wygrywa? dwadzieścia osiem, trzynaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia siedem i trzydzieści siedem. I mamy tak, trzydzieści cztery. Tutaj mamy czwórkę. Mega pensja trzydzieści trzy oraz trzy. I kolejny rządek dwadzieścia cztery, czterdzieści dwa, dziewięć, trzydzieści pięć i dwadzieścia sześć. Co dalej? dwadzieścia dwa, osiem, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć i czterdzieści sześć. I ostatni rządek. trzydzieści dziewięć, szesnaście, piętnaście, trzydzieści sześć i piątka. No co jest z tymi zdrapkami dzisiaj? A jakieś pechowe się trafiły, no. No dobrze, w takim razie czas na ostatnią zdrapkę, czyli Klub Milionerów. No, ostatnio okazała się szczęśliwa. Dzisiaj mam z numerkiem pierwszym, także jestem ciekawa, jak się spiszę. Jedyneczka, tylko troszeczkę oddalę. O, coś takiego. Zobaczcie, trzęsienie ziemi. <laughs> No i szukamy jeszcze korony. Także no, zobaczmy. O Jezu, chciałam tutaj posprzątać, a zdrapka wyleciała. <laughs> Dobra, lecimy. I co tutaj szukamy? dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści jeden, jedenaście, dziesięć i trzydzieści siedem. No dobra, i co tutaj się kryje? Fajna wygrana. <laughs> Pod jedynką numer zdrapki. No niestety mamy odwrotność. czternaście brak, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa blisko. No cała nadzieja w tej zdrapce, kurczę. Mam nadzieję, że jednak się zlituje lotto i coś tutaj wpadnie, nawet zwrocik. Jakaś honorowa wygrana jest! I proszę bardzo, wymanifestowałam sobie. <laughs> Ja tu właśnie o wygranej i proszę bardzo, trzydzieści siedem jest wygrana. Pięknie. I to mi się podoba. siedemnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery, czterdzieści jeden. Ok, co dalej? piętnaście, czwórka, trójka, trzydzieści pięć i tutaj szesnaście.
Ok, no to ostatni rządek, trzydzieści dziewięć, dwójka, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden i na końcu szóstka. Ale mamy trzydzieści siedem, także sprawdzamy, co tutaj się kryje. I mamy dwie dyszki zwrotu, o których mówiłam. <laughs> No. No i fajnie, przynajmniej coś wpadło na koniec. Już myślałam, że będzie totalnie pusto. Fajne zdrapeczki, ja uwielbiam linię, także Justynko, dziękuję Ci jeszcze raz za pomysł i propozycję na odcinek. Jeżeli ktoś ma z Was jakieś ciekawe propozycje na odcinki albo jakieś numerki sobie chce, żebym podrapała konkretne, to oczywiście możecie napisać w komentarzu. Ja chętnie realizuję takie pomysły. No tu mi troszkę długo zajęło, bo nie mogłam znaleźć megalinii z siódemką, ale w końcu się udało, dlatego na szybciutko nagrałam. No i co, zostawcie oczywiście serduszka dla Justynki w komentarzach za pomysł. No i co, kochani, ja Wam oczywiście dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, no to oczywiście do tego zachęcam. Także co, kochani, ja się z Wami żegnam, życzę Wam pięknego dzionka i widzimy się w kolejnym odcinku. Także buziaki, pa pa!